To jest Janusz, niektórzy nazywają go rolnikiem. I zapewne tak jest, choć ja do niego mówię tato. Mój ojciec pracuje na gospodarstwie od dzieciństwa, a swoje gospodarstwo, które odziedziczył po rodzicach i teściach, prowadzi 15 lat. Podziwiam go za to, jakim jest człowiekiem i gospodarzem. Stara się wszystko ulepszać, aby jego zwierzęta miały u niego jak najlepiej. Tak samo dba o swoją ziemię. Robi wszystko, aby dostarczyć ziemi wszystkie potrzebne materiały, bo wie, że ona odwdzięczy mu się lepszymi plonami. Mój ojciec wkłada w to dużo pracy i serca. Pytacie, czym jest żywność bez rolnika? No właśnie czym? Po prostu jej nie ma. W większości żywności pochodzi z ziemi, ale ile pracy nas to kosztuje, to wie chyba tylko ten, kto to przeżył. Nie chcemy, żeby nas ktoś żałował. Chcemy szacunku dla naszej pracy, tak jak my szanujemy każdą inną. Szanuj rolnika, bo bez niego żywność znika.